Hejka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś kolejna niespodzianka, słuchajcie, piąta już niespodzianka, ale ten czas szybko leci. Także właśnie już ściągam piąteczkę, zdjęłam ją, teraz muszę ją odwiązać i pokażę Wam, jaki prezent dzisiaj będę dla Was przygotowywała. Już ściągam, już, znaczy się, wiecie, ja mam tak zawiązane to, że jest mi naprawdę trudno odplątać, ale mam nadzieję, że sobie poradzę z tym. Normalnie na supełek, nie? Dobra, jest, słuchajcie, radzę sobie, radzę. Już właśnie piąteczka rozwiązana. Mamy 4 grudzień, ten film pojawia się 4 grudnia. Stojąca choinka z wierzby, słuchajcie. Stojąca, mam nadzieję, że to widać, stojąca choinka z wierzby. Taka jest piąteczka. Za chwilę pokażę Wam, co będę potrzebowała do stworzenia tej choinki. Słuchajcie, jak widzicie, na moim stole pojawiło się więcej elementów. Do wykonania takiej choinki z wierzby stojącej potrzebna jest wierzba, wiadomo, patyki wierzby na zasadzie takiej, jak ja zrobiłam już wcześniej tę choinkę z jabłoni, czyli od największej do najmniejszej. Coś, co będzie je łączyło. Ja mam tutaj też gałązkę wierzby, z tego względu, że ona dość gruba, potrzebuję wiertła do tego, do takiego dość grubego wiertła. Poza tym potrzebna jest marchewka i to dość szeroka marchewka. I tutaj potrzebny jest też dość gruby plaster, ze względu na to, ja sobie, o, wykrawaczka jest potrzebna, bo ja sobie tą wykrawaczką wycięłam, słuchajcie, gwiazdkę, jest trochę krzywa, ale nieważne. I teraz, aby wykonać dobrze, musi być dość gruba, żebym ja mogła tym wiertłem się przebić na drugą stronę, słuchajcie. No i ta gwiazdka będzie jakby kończyć tą choinkę. Więc potrzebujecie wiertarkę, potrzebujecie też wyrzynarkę, bo ja sobie tutaj zakupiłam taką deskę w Castoramie, którą będę musiała wyciąć jako podstawę. Może teraz wytnę już, zaraz zobaczymy.
No właśnie, już sobie wycięłam, więc ta wyżynarka już mi nie będzie potrzebna. I ta reszta kijka, ja sobie to użyję do czegoś innego, to sobie odłożę. No i potrzebna będzie, tutaj muszę jeszcze się wwiercić w ten kijek. Mogłabym tutaj trochę jeszcze to, ale to bez znaczenia. Można wyszlifować ten brzeg, nie? No i potrzebny będzie wikol, aby tą podstawę umieścić w deseczce. Dobra, ja tutaj jeszcze potrzebuję na pewno sprzętu takiego. O, przebiłam się. Dobra, jest dobrze. No, także lepiej takich sprzętów nie używać. Ja sobie tutaj zrobiłam dziurkę, w którą mam nadzieję, że wejdzie. I sobie to muszę przykleić, poczekać, aż klej zadziała. Ja sobie może od razu to, słuchajcie, wezmę pędzel, wezmę wikol, wezmę, obtoczę w koło tym wikolem tą gałązkę, którą umieszczę. Wezmę sobie to tutaj jeszcze wcisnę, ten wikol do środka, tak żeby naprawdę sporo tego było. Umieszczę to i poczekam, słuchajcie, aż to wyschnie. Później będę nakładać sobie, wywiercę dziury w wierzbie i będę nakładać kolejne gałązki na to. Dobra, na razie dziękuję Wam za uwagę. Za chwilę się pokażę, jak to wyschnie. To będę nakładać w tym czasie sobie wywiercę dziury i będę nakładać na ten kijek, deseczkę. Widzicie, już tak sporo jest tego. Będę nakładać kolejne partie wierzby. I w ten sposób, kochani, dotarliśmy już prawie do końca. Ja sobie to trochę przesunę tutaj. Deseczka już w miarę, no jeszcze trochę, ale wiadomą rzeczą jest, że już się trzyma kijek. Wkładamy po kolei w ten kijek stojący. Wkładamy po kolei. Ciężko, ciężko. O, jest, udało się.
Dobra, mamy to. I robi się z tego już jakaś choinka. Wygląda, troszeczkę już wygląda jak choinka. Czy nie? Co myślicie? Uda się czy nie uda? Dobra, mamy, słuchajcie, to mamy. O. No co jest? Nie wchodzi dalej. O, jest, sorry. Sorry, musiałam tutaj trochę wcisnąć mocniej. I teraz jeszcze na górę ten element. I słuchajcie, najlepsze było, jak się wwiercałam w to, nie szło jak po maśle, słuchajcie. O. I taką górę można jeszcze uciąć. Na tą choinkę możecie sobie przymocować różne smakołyki. Ja tego nie robię, to już zostawiam w waszej gestii, waszym takim kreatywnym podejściu do tego. Mam nadzieję, że ta choinka Wam się podoba. Mam nadzieję, że ją dobrze widzicie. Zaraz tu, o, może jakoś tak. Słuchajcie, można ją obracać, można ją przekręcać i wtedy można wieszać na nią jeszcze jakieś smakołyki. Także mam nadzieję, że się Wam podoba. Dajcie znać w komentarzu, czy taka choinka jest fajna. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do następnego filmu w dniu jutrzejszym.